Witam Was dzisiaj na moim kanale. W krótkim filmie przedstawię Wam wymianę noży w wertykulatorze spalinowym M T D. To jest standardowy wertykulator wykorzystywany w pielęgnacji trawników na wiosnę, latem, jesienią. Noże kupiłem na Allegro. Zawsze trzeba wziąć pod uwagę długość noża oraz średnicę wewnętrzną, czyli otwór, który będziemy wkładać, nakładać na wałek w wertykulatorze. To są dwie ważne rzeczy. Pierwsze, co musimy zrobić, to musimy odkręcić te trzy śruby, które trzymają wałek. E, tutaj jest też łożysko, dzięki któremu obraca się ten wałek. Po wykręceniu tych, tych trzech śrubek będziemy mogli zdemontować wałek i nakładać nowe noże. W zamian wymieniamy, te demontujemy. Mamy już przewrócony wertykulator, jak widzicie. No i pod spodem noże. Niestety są już powycierane te noże i trzeba będzie wymienić. Yy, druga sprawa, jeżeli przechylacie wert-, wertykulator, czy kosiarkę, czy coś innego spalinowego, ogrodniczego, dwusuwowego, yy, czterosuwowego, yy, zawsze pamiętajcie, że możecie przechylić, ale przechylacie zawsze na tłumik, a nie na filtr powietrza, ponieważ olej z silnika może przelać Wam się do filtra powietrza i będzie problem. Jak widzicie, trzy śruby odkręcone, jednak jedna normalnie, a dwie przewiercone wiertłem do metalu. I udało mi się wyjąć łożysko, do którego był przykręcony wałek. I tą śrubą odkręciłem to łożysko, które było na samej górze. I teraz będę zdejmował to. Odkręcę drugą śrubę i zacznę Zacznę zdejmować po kolei noże z wałka. Widzicie kolejny problem z regeneracją starego wertykulatora. Wałek, na którym były noże, przez wiele motogodzin pracy został powyszczerbiany, więc stare noże bardzo ciężko schodziły i trzeba było piłować cały wałek i po kolei wtedy wyciągać noże. Przechodzimy do zakładania. Widzicie, noże już wszystkie pozakładane od góry do dołu. Było trudno, niektóre jednak ciężko wchodziły na wałek, trzeba było pomóc sobie młotkiem. No i zaczynamy. Pierwsza to jest tulejka, która wchodzi w śrubę. Druga to jest ta śruba dokręcająca. Tu będzie jeszcze jedna. I zaraz będziemy wkładać do środka łożysko i bolec wałka na łożysko. I dokręcamy. Jak widzicie, góra już przykręcona. Trzeba było jednak założyć większe podkładki, bo śruby były przewiercane. Eee, niestety tak to jest, jak śruby są w plastikowych y, tutaj obudowach. No i te obudowy czasami potrafią się wyrobić. Poprzedni ktoś, kto naprawiał yy, i wymieniał łożysko, w tym momencie mógł przekręcić śruby tą i tą i w tym momencie ona przy teraz odkręcaniu obracała mi się w środku tego plastikowego gwintu. Więc przewiercone, założone większe, nie było innego wyjścia. Tutaj też podkładka, śruba dokręcająca, podkładka i łożysko. Nowe noże wymienione. Jeśli moje zdanie jest takie, że po, po jakichś dziesięciu latach niecałych użytkowania poszła na początku linka, koszt sto dwadzieścia złotych, a potem poszły noże, koszt dwieście parę złotych, nie licząc robocizny, bo trochę jest poprania. Pozdrawiam.